Dzisiaj będę grał Pearl i będę grał po prostu luźne gierki Pearl. Dobra, zaczynamy sobie pierwszą giereczkę. E, raz już nagrałem odcinek, ale mi się usunął. Znaczy, za głośno miałem głos po prostu. I muszę teraz nagrywać jeszcze raz. Na wysokich pucharkach. No ale dobra. Niech już będą. Mam już dwa kubiki. Jakiś Spike jest na górze. Ja sobie zabrał cuba. Ja sobie lecę teraz na górę do tych krzaczków. Chyba będzie Eevee. Ale Eevee zbytnio nie ma chyba ten szans. O ile się nie mylę. No nie, dobra, nikogo nie ma. Jest git. To na razie dziewięć osób. To jest Eevee, oni się podjeżdżają, ja tutaj dociskam. No i cyk, free, trochę free. No idź po tego cuba, no idź. Nie, nie pójdziesz, dobra, spoko. Hmm. Hmm. Spike mnie bije. Co mu to da? Co mu to da? Bratku. Nic mi nie zrobisz. No już mnie nie ma. Widzisz, już mnie nie ma. <laughs> Już mnie nie widzi. Tylko Mortis mnie widzi. No to tam Mortis to sobie może tam widzieć mnie. E, to się nic nie stanie. Mhm. Trzy sobie robię tyle. Mam, mam top cztery. Muszę wyjść do tego Mortisa. I go zabić. No i zużyłem niechcący gadżet. Jak jakiś typowy down. Niestety. No nie mogę go trafić. Matka boska. No, Jezus. Mm. Pierwsze miejsce. Fajniutko. Mm, będę sobie grał jakieś... Ile tam? Pięć gierek? Cztery? Coś takiego. Nie. Dobra. I dobrałem nam... No takich nawet git typów.
Mm, Cordelius, Cordelius, ja sobie wolę pójść. Ja chcę jak zawsze dostać shita na początku gierki. Mhm. Rana. Sobie wziąć te cuby. Dobra, fajne cubiki. Smaczne, smaczne. Z chęcią żeżrę te cubiki. Czemu by nie? Wow, wow. Aha, no to fajnie. Ósme miejsce. Klasyczka. Dobra, wezmę sobie kogoś innego. Wbiłem ją już na sześćset dwadzieścia cztery. Nie jest tak źle. Brock mnie zabił. Sobie wezmę Brocka. Cyk. No i dobra, zaczynamy gierkę. Lecimy. I nie sprawdzamy, kogo nam dobierze. Obstawiam, że dobrych typów. No, nie wiem czy dobrych, nie wiem czy dobrych. No, mogą być słabi, ja. Nie oceniać książki po, po okładce, no nie. Dobra, mam te cubiki, jeszcze jest jakiś Edgar, no nie no. Wezmę sobie jeszcze tego cubika. Nie no, Edgar na mnie skoczy. Ale tutaj ładnego unika zrobiłem. Może unik jak już. I cyk. No i co ty, chłopie, próbujesz? Ja, jak to ja cię mogę zabić? A nie ty mnie. Ładnie, ładnie. Oj. Może przejść tutaj tym, bo on mi nie da spokoju. Może bym go trafił. No ale to ja. Kurde, jeszcze jak mnie będzie dociskał ten typ, to się zdenerwuję po prostu. O ty to chłopie. <laughs> Co ty robisz, mordo? Bratku. Dripu trochę. No nie, no idzie teraz na mnie Leon. Dobra. Piąte miejsce, nie jest tak źle. Plus dwa pucharki. Szło mi lepiej. Sobie wezmę Piper na tą mapę. No, chyba, chyba nie jest taka zła, jak przecież dużo osób nią gra na tej mapie. Hmm. Dobra. I kogo nam tu do... Gra na boty. Fajnie, fajnie. Przyjmę grę na boty, przyjmę grę na boty. Ha, wyceniałem mój skill na boty. No to fajnie. <laughs> Dobra. Co tutaj jeszcze? Jest jakieś kibiki. Ale teraz to nie będę dawał. No kurde. Mnie bot zabije.
Dobra, cyk. I teraz mam go na hita. Bo jestem jeszcze na tym soczku jakby. Mam mało H P. Razem. Dobra, ale cubików. Też taktycznie dużo cubów. Czemu by nie mieć dużo cubów? Fajnie mieć dużo cubów. Może go tak dobiję. No. Jezus. Mocno on bija nawet. Nie wiem, bo mam włączone na jeden głos z gry. Mam nadzieję, bo będziecie mnie teraz dobrze słyszeć, a nie jak wcześniej, że miałem włączone... Ojej, przegrałem grę na boty. No dobra. Mm, dobijemy sobie jeszcze tą Piper na e, pięćset pięćdziesiąt i będę wtedy powoli kończył giereczkę. I dobra, teraz nie mam gry na boty, będzie mi trochę trudniej. Muszę pójść przecież bardziej tam na górę, do krzaków jakiś. No dobra, dam sobie radę chyba. No nie, jednak sobie chyba nie dam rady. Jajajajajajajaj. Dobra, no nie no. Ósme miejsce. Najgorzej. Wezmę sobie jeszcze jakąś postać inną. Bo źle mi idzie, źle mi idzie na razie. Wezmę, wezmę Nani, lubię nią grać. Ona mega dużo zadaje, więc czemu by w sumie nie. I mam grę na boty. Fajnie, fajnie. Czemu by nie mieć gry na botów? Czemu by nie mieć gry na botów? Na boty, na boty, nie na botów. <laughs> Mnie bot zabija. Nie, nie. Dobra, dwa kubiki. Fajnie, fajnie, mam trzy już. Więc mega git. Te kubiki lecą. Mm, tam jest Jackie. Jak ja wezmę ten cube, to jestem bogatszym w sumie. Ile ja biję? Jak ja zaraz będę one-shotował tą skrzynię. Czy ja one-shotuję skrzynię? One-shotuję skrzynię. <laughs> Jak one-shotuję skrzynię, to... No to takiego Daryla to mam na ład... A takiego malutkiego hit, hicika, nie? Chodź tu, chodź tu. Piper to ja nie wiem, to ja bym miał na pół hita. Cyk. Siedem koła mój robot zadaje. Mm, ładnie, ładnie. Fajnie. Chyba zagrałem już więcej gierek niż cztery. No ale dogramy sobie jeszcze parę, bo nie chce mi się kończyć na razie. Mm, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma. Nikogo nie ma. No Jezu, od kiedy boty się kampią?
A nie, bo to nie są, bo to nie jest gra na boty chyba. Albo jest. No jest gra na boty. Jeżeli się nie mylę. Nie pamiętam już tego nawet. No, ale jednak jest gra na boty. A, właśnie tak nie ruszę, że... Myślałem, że on będzie chodził gdzie indziej. Dobra, dostałem plus dziesięć. Zagram ostatnią zadymę. Mój, szczerze, mój ulubiony tryb. Najlepszy w sumie. I dobra, kogo tu mamy? Dobrych typów w miarę. No, a my mamy tą nową postać, więc będzie nam bardzo łatwo wygrać. Jak ona da to w kokona, coś. Będzie łatwiutko. Cyk. Cyk, no jak tym go zabiję. Go też nie będzie trudno zabić. Jak ktoś mi poda, to już prawie będzie łatwo. Aj, prawie. A nie, dobra, umarłem. Mm, ona go chyba weźmie w kokon. Nie wzięła, spoko. Rozwaliłem samemu sobie bramkę. Mm. Nie, nie. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No nie. No mam nadzieję, że my teraz tego nie przegramy. O! Nie, no za daleko byłem. Coś mnie wyślizgało za daleko. Dobra. E, jeden jeden, bo mój strzelił. Ładnie to zrobił. Jeszcze ja to zrobię. Cyk, coś tutaj. Cyk. Cyk, shiton. On mi poda. Ja to może strzelę. Nie, sorry, sorry, nie strzeliłem. Cyk. No nie, no dobra. To będzie niestety przegrana. No co to może... Aha. A bo ona wzięła ko kokon. Ładnie, ładnie. Powiem. Ta postać jest mega O P. No i też nawet skillowa. No ale nie wiem, czy to można nazwać skillową postacią. Cyk, cyk, cyk. No i dobra. <clears throat> Wygrana. Fajna, fajna.
No i dobra. Mm, będę kończył powoli odcinek, tylko jeszcze zapraszam do klubu Środek. Jestem dowódcą. Są jest tyle osób. Mm, no i dobra. Dużo osób też gra Mega Świnia. No ale tutaj parę osób też nie grało, choć tutaj jedna osoba. Tutaj będzie trzeba tą osobę wyrzucić, bo od paru tygodni nie gra ani trochę li, me, Mega Świnki. No i dobra, widzimy się w kolejnym odcinku i nara.